Extra Life? Co to jest Extra Life? Kupujemy to, widzowie, kupujemy to za Robuxiki, Extra Life, żeby nam szło. Kurka, mysz nie goni mnie! <laughs> Widzieliście? Mysz mnie goni! Aaa, uciekamy! Przeteleportuje mnie gdzieś czy coś? Okej, co to jest? Uwaga, widzowie, przygotujcie się, bo robimy wyścig. Kto będzie pierwszy? Czy ty klikający łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale, czy ja otwierający te magiczne wrota, które prowadzą mnie do strasznej krainy, do krainy, w której zła mysz chce mi coś zrobić. Zobaczymy, czy uda mi się dzisiaj z niej wydostać, czy uda mi się ją przejść. Także już teraz robimy odliczanie za trzy, dwa, jeden. Tak, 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 będę pierwszy, będę pierwszy. Klikam, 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 klikam. Pamiętaj też, że zostawiając teraz subskrypcję z dzwoneczkiem, masz okazję wyświetlić się tutaj jako ostatni subskrybenci, tak jak tutaj Trombus, Eagle, Ami, Tigerek, Pawelo i Chmurka ekipy, których bardzo serdecznie pozdrawiam. Jeśli ty chcesz również się wyświetlić, to koniecznie zostaw teraz subskrypcję. Dobra, my lecimy, zobaczymy tutaj, co muszę tutaj zrobić. Tu jest ekstra życie, tu są jakieś dziwne, magiczne wrota, nie wiem, idę w tą stronę, mam nadzieję, że ta zła mysz mnie y, szybko nie dopadnie, tylko uda mi się po prostu stąd wydostać. Okej, tu są jakieś przejście, do którego nie mogę wejść. Turbo, turbo, to dziwne. Okej, tu jest czerwona. Kurka, mysz nie goni mnie! <laughs> Widzieliście? Mysz mnie goni! Aaa, uciekamy! Uciekamy, uciekamy! <laughs> Uciekłem jej. Dobra, mamy serek. Jupi, mamy serek, bo zostało mi zebrać jeszcze ich osiem. Zobaczymy, czy to będzie takie proste, jak myślałem, czy to będzie jednak trudniejsze niż myślałem, bo ta mysz... Ej, ona mnie biła? Ona mnie atakowała tak szybko? Nie, tu jest magiczne, prawie mnie dopadła! Uciekaj, zostaw mnie! Safe zone, safe zone! Zostaw mnie! <laughs> Ja, ale miałem szczęście, chyba naprawdę teraz miałem szczęście. Udało mi się od niej uciec. To było turbo. To jest straszne, widzowie, widzieliście to? Nie wiem, gdzie jest ta mysz. Musimy uciekać przed nią. O, mam drugi serek! Znalazłem drugi serek. Zost- nie, nieźle, nieźle. No jak to nieźle? Ja tutaj ryzykuję swoje życie, żeby te serki zdobyć, a ty mi mówisz, że nieźle? Not bad? Ja mogę... Aaaa! Aaaa! Widzowie, ale się przestraszyłem, widzieliście ją, jak ona mi nagle, nagle wybiegła? To jest naprawdę turbo, ym, turbo, trudne. Nie, tu jest znowu ta mysz! Zostaw mnie, ty wredna myszko! <laughs> No nie, czemu? <laughs> Udało się uciec, dobra. Idź sobie w tamtą stronę. Okej, poszło. Nie, ona mnie widzi! Czemu ona mnie widzi? Patrzcie, robimy ją w bambuko. Ona pójdzie sobie tam, a ja szybko teraz tu. Dzida! O nie, Dzida! O nie, goni mnie! Goni mnie tu znowu. Co tu się dzieje? Tam nie mogę wejść. Czemu ja tu nie mogę wejść? Chwila, może to trzeba jakoś rozpracować. Tu jest jakieś coś? Nie wiem, tu jest jakiś sznurek? Okej, może tutaj gdzieś za tymi drzwiami kryje się zapadnia. I być może muszę te drzwi najpierw uruchomić. Zobaczymy, czy gdzieś tutaj jest coś takiego. Dobra, tu jest jakieś pomieszczenie. Nie wiem za bardzo, czy tutaj te serki. Zobaczymy, co się kryje na końcu tej mapy. To jest, mam wrażenie, że to jest tak strasznie długi labirynt, że tutaj idzie się naprawdę zgubić. Jest, mamy trzeci serek, widzowie, mamy trzeci serek, tak jest. Okej, znaleźliśmy kluczyk. Nie wiem, czy ten klucz mi się przyda jeszcze po coś. Idę do góry, zobaczymy, co tutaj spotkam. Są jakieś dziwne, straszne miejsca. Ciekawe, czy tutaj mysz możemy spotkać. Mamy serek, widzowie, patrzcie, mamy kolejny ser, tak jest. Okej, tu jest kłódka, którą też będę musiał potem znaleźć, niebieska. Takiej kłódki jeszcze nie widziałem. Mam na razie zielony kluczyk, zielonych drzwi też jeszcze niestety nie widziałem. Okej, co tu jest? Hmm, tu jest, widzowie, patrzcie, widzieliście to? Ja muszę się dostać tam. O nie, spadłem stamtąd, tylko jak ja się teraz tam dostanę? Gdzie to było? Które miejsce to było? Muszę je znaleźć, aby uruchomić tamtą linę, która prawdopodobnie odblokowywała jakieś magiczne przejście, więc y, szukam tego dalej. Wydaje mi się, że tutaj w tym miejscu byłem. Nie wiem, czy to jest na pewno to serek. Okej, dobra, tu już odebrałem. To jest w ogóle taki straszny labirynt, widzowie. Okej, idę, idę za tym. Nie, ej, co to jest takie dziwne? Mm, nie wiem, to, to wygląda jak jakaś... Aaaa! Nie! Widzieliście to? <gasps> Widzieliście to? Ale się przestraszyłem. Extra Life? Co to jest Extra Life? Kupujemy to, widzowie, kupujemy to za robuxiki Extra Life, żeby nam szło yy, szybciej. Nie wiem, może to jest serek magiczny? Nie wiem. Dobra, kupiłem to, okej. Mam nadzieję, że ta myszka mnie teraz nie złapie. Będę jej cały czas uciekać, ona mnie znowu goni. No nie, mam mnie! Zostaw mnie! A, mam! Widzowie, widzieliście to? Ale ją zrobiłem w bambuko, dosłownie jej uciekłem w jakiś taki turbo trudny sposób. Ona mnie dalej goni, zostaw mnie! A, uciekam! Gdzie tu był zapis? Gdzie tu był zapis? Gdzie tu uciec? Zostaw mnie! Eee, tutaj może tu mnie nie dorwiesz, tak? Tak? Tak! Uuu, widzowie, widzieliście to? Udało mi się uciec. Nie wiem jakim cudem, nie wiem jak to zrobiłem. Tu jest w ogóle ten... Muszę się tam dostać do niego, tylko ta mysz chciała mi zrobić turbo, turbo krzywdę. Tak, znalazłem miejsce, gdzie mogę użyć zielony kluczyk. Zobaczymy, co tutaj jest. Coś się włączyło. Jakieś, nie wiem, przeteleportuje mnie gdzieś czy coś? Okej, co to jest? Jakiś kod muszę tutaj wpisać, okej. Yy, nie wiem, czy to będzie dobry kodzik, ale próbujemy. Dwa, cztery, osiem... Aaa, ale to jest ciężkie. Trzy, zielone. Nie działa. Ej, jak ja mam to zrobić? Turbo, turbo dziwne, nie wiem. A dobra, bo ja chyba muszę do tego po prostu podejść, więc muszę teraz wpisać ten kod. Dwa, cztery, osiem. No ej, suń się, ziomek. Trzy i, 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 no weź, <laughs> pomóż mi, czemu mi przeszkadzasz? Co? Czemu to nie działa? Yy, jaki to jest kod? Ej, o co tu chodzi? Ma ktoś, pomóżcie mi, napiszcie ktoś do mnie, <laughs> jaki tu ma być kod, bo ja nie mam pojęcia. Ty masz zielony kluczyk, chłopie, wiesz jaki to jest kod? Ej, to jest w ogóle bez sensu, nie? Ten kod ma być wpisany odwrotnie. trzy, osiem, cztery, dwa i teraz. Otwiera się?
Tak, tak, otwiera się, wchodzę tu, tylko czemu ja tak wolno chodzę? Ej, nie wiem, w ogóle nie mogę szybko chodzić. Jest ser, mamy ser, tu jest serek, tu jest serek. Nie, to nie jest serek. <laughs> Myślałem, że to jest ser, a tu są jakieś turbo dziwne, straszne lampy. Co tu w ogóle jest? Czemu tu lampa stoi po środku? W sumie to niczego wielkiego. Nie wiem, to, to, to mi przypomina ser. Mam nadzieję, że ta mysz tu zaraz mnie nie spotka, mnie nie znajdzie. Tam są jakieś słupy dziwne, ja w ogóle chyba muszę, będę musiał iść do góry po tych słupach jakoś tam, nie wiem. Tak, tak, mam, tam jest ser, tam jest ser i czerwony kluczyk. Może ten czerwony kluczyk pomoże mi się stąd wydostać. Tak, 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 tak. Nie? To? Czemu? Ej! Ja nie wziąłem serka! A nie, kluczyka nie wziąłem. O co tu chodzi? Czemu tak się zadziało? Czemu ja mam taką kamerę? Czemu ja tego nie mogę zmienić? Dobra, znalazłem ten czerwony kluczyk, mogłem się tu cofnąć, więc musimy teraz odnaleźć z powrotem te czerwone drzwi? Nie, co to jest? Hmm, a, może mam wejść tam na górę, tam może jest jakiś kolejny serek? Nie wiem, widzowie, <laughs> nie wiem, kurczaki, muszę jeszcze raz, muszę jeszcze raz próbować się tam dostać. O, tak nie! Czemu? Jeszcze raz, dobra, osta- ostatnia, ostatnia próba teraz. O, tak, nie, dobra, dobra, <laughs> czekajcie. Tak, tak, jestem tutaj, o nie, <laughs> prawie spadłem. Ej, to jest niewyobrażalnie trudne jeszcze tu po takich cienkich rzeczach, nie! Czemu ja tu spadłem? Ja się stąd nigdy nie wydostanę. Ja się już normalnie boję stąd wyjść, tak, ja chcę stąd wyjść. Pomocy, tak, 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 jest, jest. Mamy to! Serek numer siedem? Tak, to jest, ej, dobra, ja chcę, o, muszę tak, dobra. Serek numer siedem, jeszcze tylko dwa. Albo aż dwa, widzowie, zobaczymy. Ja coś czuję, że teraz za tym czerwonym, tymi drzwiami nie zostaw mnie znowu ta mysz. Co to jest? Myślałem, że ktoś jeszcze mnie tu goni, ale to tylko mysz. Nie, jeszcze jakiś chłop też ucieka, stara się uciec tej złej, przebrzydłej myszce. Jest, mamy drzwi, ale tu jest tylko deska? Co? Deska? Po co mi deska? Ja nie potrzebuję przecież deski, ja chcę się stąd wydostać. Chcę stąd wyjść, a nie, nie jakąś deskę mieć. Może tutaj ta deska mi pomoże. Nie! Po co mi ta deska? Gdzie ja mam, co mam z nią zrobić? Tak, to jest chyba to miejsce, chyba gdzieś tu mam użyć tej deski, żeby dostać się na drugą stronę, tak? To tu? To tu? Nie! Czemu nie? Może tutaj po drugiej stronie coś znajdę. Zobaczymy, zobaczymy tutaj w tym miejscu. Przydałaby się w ogóle jakaś latarka. Co tu jest za... Co? Niebieski klucz, okej, niebieski klucz potrzebuję. Gdzie jest niebieski klucz? Chyba wiem, jak mam wrócić do tego świata. Muszę chyba teraz wejść w to przejście. Tutaj nie, tutaj na pewno nie, to już przechodziłem. I tu gdzieś powinno być... Tak, tak! Znalazłem, mamy tą deskę, tylko jakie... Mam, tak, udało się! Ta, mamy niebieski klucz. Teraz mogę w końcu iść, otworzyć te straszne niebieskie drzwi, tylko oby mnie ten... <laughs> Ta mysz nie dopadła. Tu mogę wejść? Nie, dobra, tu już deskę podniosłem. Ej, nie mogę wejść, prawie się przestraszyłem. Ej, ciekawe co było, jakbym puścił ten klucz w tamtym miejscu, bym go, nie wiem, gdzieś zgubił. Ciekawe, czy to w ogóle jest możliwe, żebym nie mógł się potem stamtąd wydostać. Dobra, chyba mam to zielone przejście, wchodzę. Yy, mam już ten niebieski klucz i będę miał chyba ósmy, ósmy serek. Tutaj gdzieś, pamiętam, w tym miejscu dokładnie. Hmm, o nie, tu są te lampy.
Tak, to było to miejsce, w którym mogłem użyć niebieskiego kluczyka i idę tam, zaraz tam będę. Będę mógł zdobyć wtedy ósmy serek i zostanie już nam tylko jeden. Mam nadzieję, że ta straszna myszka już mnie nie dopadnie. Zobaczymy chociaż, czy tu nie trzeba czasem rozwiązać jakiejś trudnej zagadki. Poczekajcie, widzowie, robimy tak. Cyk, dobra, zbiorę ten serek i został mi ostatni. Mam trzydzieści sekund. Tak, muszę lecieć za tym sznurkiem. To jest moja jedyna ostatnia szansa. Gdzie ten sznurek idzie? Tak, tak, w tamtą stronę idzie. Nie, zielone przejście tu jest. Ja nie mogę wejść do zielonego przejścia, to nie. To jest na początku gdzieś tej mapy. Tylko gdzie to było? Pamiętacie, widzowie? To było <laughs> takie przejście trudne, nie wiem. Eee, o, mam, tu jest sznurek. Tak, tak, tak. To gdzieś tu? To gdzieś tu mam, mam serek, tak! Zdobyliśmy ósmy serek, uruchomiliśmy drzwi, więc chyba udało nam się stąd wydostać. Także super, ja jestem z ciebie bardzo dumny. Pamiętaj, kochany drogi widzu, żeby zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, żeby zostawić subskrypcję na tym kanale, wtedy będziesz miał okazję wyświetlić się w kolejnym odcineczku. Bij też na moją Robloxową grupę. Robimy najlepszą grupę w całym Robloxie. Będziemy grać razem niedługo w gry, będę nagrywać odcineczki z widzami. I jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna rzecz. Mianowicie założyłem już swojego Discorda, widzowie, będziemy mogli teraz grać razem, będziemy mogli lepiej się komunikować. Na pewno zrobimy jakieś nagrywki z widzami, żebyśmy mogli sobie razem pograć. Także koniecznie wbij, masz link w opisie, a ja już uciekam przed tą myszką. Trzymajcie się, siemaneczko, na razie!